Łysy.
I siema, ej, ty picikela.
A skąd wiesz, że to ja, kurwa?
No bo słyszę, kurwa, jak pierdolisz. Ty, uchyl szybę, bo nie chcę krzyczeć.
Są uchylone.
Słuchaj, okradli mnie, pobili i zgwałcili.
A dobrze się w tym bawi- dobrze się bawiłeś, czy nie?
O!
Mam poobcierane pachy, poruchali mnie w pachy.
W pachy cię ruchali?
No, gang mastodontów.
Czemu? Czego?
Mastodontów z trąbami na wierzchu.
Ziomo inwestuje trzy złote.
Ja pierdolę.
I co tam wyszło tatę z tymi przeróbkami pod
No dobra.
Daj mi siano jakieś.
domem?
Ile?
No tyle, co mi ukradli, piętnaście tysięcy, auto i kanapkę z szynką.
Jakie kurwa auto? Skąd ja ci auto wezmę? Mam Tatrę. Chcesz Tatrę?
No ale mi ukradli te angzymenacyjne.
Co?
No tu na krzyżówce.
<laughs> Zdawałeś prawo?
No.
Zdawałeś prawko i ci auto zajebali?
No tu stanęłem, bo na czerwonym i patrzę, ktoś mi puka.
<laughs>
Ja mówię, kurwa, co to jest, wąż?
Wiesz, jak my takich nazywamy?
Jak?
Frajerzy.
Ale co, mutantów czy takich, co mi auto ukradną?
Nie, no takich, co, co kurwa jadą, zdawają prawko i im jeszcze samochód zajmie po drodze.
Ha, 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 ha.
<laughs>
Za ile sprzedałeś to auto? Przyznaj się.
Nie sprzedałem, mogę po, po, proszę, proszę spojrzeć. Moment, tylko zdejmę bluzkę.
No po co ty chcesz ściągać bluzkę?
Jakie mam pachy poobcierane od kiełbachów?
Pierdolę.
Tu mam wytarte.
Dobra.
Woda się zbiera, jak na odciskach.
Pożyczę ci. A kiedy ty oddasz w końcu, kurwa, to moje siano?
Ale ja oddam, przecież mnie okradli, ja to z ubezpieczalni chciałem.
A, z ubez... A co to, a ja wyglądam jak ubezpieczalnia?
No patrz.
No ty jesteś policjantem.
Mhm. My tu mamy bagażnik, czy nie mamy? By trzeba po coś innego, poczekaj. Czekaj tu!
I dobra. <laughs>
No chodź! Chodź, sześćdziesiątko.
I znowu mnie napadli. <laughs>
<laughs> Kto cię napadł?
Gang mastodontów! I znowu się ocie- ocierali się parówami, bluzę ukradli.
No i co ci zrobili? Przecież ty to lubisz, przestań, chodź.
Nie lubię.
Lubisz.
Bluzę ukradli.
No to kurwa.
Ile Dave teraz bluzę sprzedał?
Kup se Louis Vuitton.
Kurwa, takie mieli parówy.
No chodź. Duże mieli parówy?
Tak, jak słonie trąby.
O Jezus, mieli duże. Na stację Jacek.
Dycha jest smutny cały.
Dycha smutny?
Tak, bluzę mi poszarpali, znowu się ocierali pindolami.
To to może gwałt?
No, mastodontów.
Kurwa. Jacek je wypierdol tylko, bo już byś prawie wypierdolił.
Eee, wydaje ci się, słuchaj.
Ile?
Wszystko daj.
Nie.
Daj za mastodontów, proszę.
No ale ile?
piętnaście.
Jestem kurwa chodzący P K O jebany.
Panie policjancie, a pan nie powie o mastodontach, bo ja chcę być mafiozą.
Słucham. Pewnie, pewnie, słuchaj.
Mafiozo. Ty będziesz mechanikiem, a nie.
Janek, a, ale...
Trzymaj tu taką zapomogę małą.
Dziękuję, panie policjancie.
Proszę.
O kurwa, panie Janeczku. To jest to. Ma, Masno gang, masno face, kajonies, jedymy dur.
To jest to, nie? Jadymy.
No teraz.
O kurwa, zamknięte.
Janek, uchyl.
No. No to chodź, zawieziemy cię na to prawko.
Kierujesz?
No, bym próbował.
Próbuj.
Ja tu mogę siedzieć?
Ja nie wiem, gdzie ty siedzisz. O, tu siedzisz.
To się schowam.
Kurwa jebane gówno pierdolone.
A ty wsiądziesz dzisiaj, czy będziesz się pół dnia zastanawiał nad tym, ty?
Już dostaję epilepsji.
<laughs>
Janek, Janek, ja się schowam, żeby ziomki mnie nie widziały.
I piany z ust. Proszę. No. Ale tu cię ziomki nie będą wiedzieć. No spokojnie. I tak wszyscy wiedzą, że się sprzedajesz.
Normalnie się chowamy. Nikomu nie mów.
No dobra.
Słuchaj, największy gangster jaki był, pamiętasz Skorpion?
No. No, <laughs> no, pizdokletti.
No tak, to on miał przecież y, układy z C B S-em.
Nie. Z F I B.
No właśnie, i myślisz, że bez nich by się dorobił takich pieniędzy?
Nie, no bo on dla Tiny Lawrence siadał na diku, znaczy ona siadała. I on wtedy się czuł ważny, a on tak naprawdę to jest pizdokletti po prostu.
No ale wiesz, siano się dorobił. Widziałeś, jaką ma hawirę?
Jaką ma hawirę? Nie ma żadnej.
Du, no ma.
Ty, co ten Carter Santiago pisze na tym tweetie, jak kierowca rap...
Super. Właśnie nie wiem. Powiem ci tak. Człowiek, który okrada swoją firmę, to nie człowiek.
No może masz, Janeczku, rację, tylko wiesz jak jest, nie? Siano miał, dupy la lachę robiły.
No. No tak.
A my cały czas siedzimy o suchym ogórku i oglądamy jakieś U F C.
No słuchaj, ale lepsze takie życie niż zakłamane życie, pamiętaj.
No właśnie, a Janeczku, ty koledze powiedziałeś, że masz jutro L cztery, jesteś chory?
No. Nie jestem chory, zdrowy jestem.
Ale jutro wiesz co robimy, nie?
Co?
No kurwa, nie po to kupiłem pay per view. Oj, sorry, uchyl szybę. Och, ja pierdolę, przecież jebie kiełba...
Jezus.
Aha, kiełbachą mutantów. <laughs> Mastodonty.
Kiełbacha mutantów.
Już wiem, czym mi się odbiła kiełbachy, nie jadłem, niba jadłem jednak.
Będzie dobrze, spokojnie. Ja cię przytulę w końcu.
Janek.
No.
Och, kupię mastodonty, już tam nigdy nie pojadę. <laughs>
Kupimy mastodonty. Będziemy wyprowadzać ich na smyczy.
Bez kiełbachy na wierzchu.
Bez kiełbachy na wierzchu.
I ty, ale Janeczku, jutro musisz być.
No. No.
Przyjedź, normalnie mówię ci, pay per view kupiłem, kurwa, kinesko osiemnaście cali na chacie.
O. osiemnaście?
No, nawet, nawet można z krzesła oglądać i widać.
Zajebiście. Ja pierdolę.
Wow!
No. Ej.
Mamy ci towarzyszyć w tej wyprawie twojej?
I nie, nie ma co, pierdol to. <laughs> Janeczku, ja auto kupię, potem przyjadę, ja robotę muszę dostać.
<laughs>
Do kogo mam jechać, bo ten koronaświrus jest tam cały czas na warsztacie.
A co chcesz robić?
No u siebie, no kurwa, przecież u kogoś się nie nadaje.
No to ja muszę ci ten warsztat wykupić znowu.
Weź to kup, co się będziesz pierdolił.
sześć milionów.
Dobra, nie mam czasu na takie liczb.
Okej.
Janek, zajmij się tym, wiesz jak. Ja będę jebał, robił po same te pachy.
Tak. Ja wiem, no, ja wiem.
A właśnie, i szafkę na jakieś lewiznę musisz mi tam ogarnąć.
No. A, no też, no i na koks.
No i wszystko, jesteśmy dogadani. Siano będzie.
Przecież, że tak.
I kolega z tyłu w, w, wie, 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 co my tam robimy naprawdę, czy nie?
No wie.
Tuningi, proszę pana policjanta, tylko tuningi legalne, na fakturę.
Ale Jacek to jest do rany przyłóż.
No i koks i ruchamy kurwy. <laughs>
<laughs>
Panie Jacku.
<laughs>
No oczywiście.
<laughs> Ej, właśnie, czekaj, Picikela.
O?
O, <laughs> w dupie miałem, chyba jakiegoś mamuta, czekaj.
Czyli ten, może ci numer podam mój, co?
No daj Janek numer, będę dzwonił.
Proszę. pięćset siedemdziesiąt siedemset dziewięć.
Picik. Kurwa, żetonów nie mam.
O. Czego?
Ło.
es em es a ci wyślę.
No wyślij. Dzwonisz do mnie.
No.
No ale ty miałeś es em es a wysłać.
A co zrobiłem?
Dzwonisz.
Bez sensu. Dobra, nara.
Nara.
Jak coś, to dzwoń. Mam numer. Podać ci?
<laughs> Nie no, mam.
A, okej. A kolega chce?
A proszę pytać.
I dobra. I wizytówkę dam, bo mam.
O, on będzie prościej.
Pici przekaż.
Pet.
Chwilowo na zasiłku. Wszystko zależy od ciebie, Picikela, co ja będę robił.
Ja wiem, jak zwykle.
Siema, Edzio.
Jak mam podpisać?
Yy, dycha.
Dycha.
Haracze wpierdol i ruchanko.
No.
A.
Słuchaj.
No?
Za to siano zrób sobie też kategorię C od razu.
A po co mi?
No bo będziesz zapierdalał z tym holownikiem, to fajnie jakbyś miał jednak, nie?
Ale ty do... A załatwisz mi taki duży laweciorz?
Tak jak tu jeżdżą.
Yy, nie, lepszy.
Jeszcze lepszy.
No dycha Hanik, nie? Sponsored by Picikela.
Dychaj. No, jak zwykle.
Ty, a słyszałeś o tym gościu, nie? Oglądałem taki film na tym, yy, na YouTube, nie?
No.
I Edzia na niego mówią.
No.
Ty jaki głupi, kurwa, chomika udaje.
<laughs> Jebnięty, a nie głupi.
Widziałeś ten prank, co yy, chomika zawinął yy, tą taśmą, nie? I go wydymał i on mu wybuchł?
No. Co?
A pierdolę.
Nie widziałeś? To nowy, na czasie jest. Fami- no bo on zmienił content na taki family friendly.
Co?
I on zawija różne zwierzęta taśmą i patrzy, jak długo może je ruchać, aż wybuchną. Gołąb po wsadzeniu wyjebał.
Przecież kurwa nie ma nic takiego.
Nie?
Nie.
To co ja kurwa oglądałem?
Nie wiem.
Czekaj. O kurwa, faktycznie to nie jest to. Dobra, nie było tematu, nara.
Never.
Co ja kurwa oglądał? Historia usuń nara. Ja nie umiem tak zrobić. On, on zadymki chyba z pięć lat nie robił.
A czemu tyłem?
Ale co uczysz? Czego uczysz? Przecież umiem. Ty, jak się światło odpala w tym gównie?
Same.
O, fakt.
Automatyczne.
Światło, łow. <laughs> Światło, łon. <laughs> Łot krowy i łot kunia. Też zgasło. <laughs> On. Światło, on. <laughs> Jadę. Dobra.
Jedź.
Którą stronę to kurwa mam jechać?
A już na...
Już wyjebał sto procent.
Biuro szeryfa na poboczu.
Moment, cisza muzykę!
Kurwa, umcy, umcy dam, kurwa. Prawo jazdy, dowód rejestracyjny, dowód osobisty.
Kurwa, no nie mam, jestem na egzaminie, proszę pana.
To nie ma pan prawa jazdy, porusza się pan, że tak powiem, autem, samochodem, pojazdem mechanicznym, spalinowym, z czterema kołami i kierownicą.
Ale to chuj nie samochód jest, to się nawet rozpędzić nie da.
A. A okej, to pan jedzie.
Dziękuję bardzo. I niech ten gościu z tą mleczarnią odjedzie, bo go przestawię. Pan z mleczarnią odjedzie, bo się boję. Mogę już jechać?
Kierunkowskaz.
Już, już odpalam.
No tak.
Kurwa, nie działa.
Kurwa, na awaryjnych jedziesz. Jedź, jedź, chłopaku.
Tiku, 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 tiku. Jedź, penisie, bo cię zaraz, kurwa, zastrzelę!
Nie, poczekaj. No jedź!
Janek!
Co?
Ty mnie pojazd rozjeb... Janek!
<laughs>
Janek! Ja pier... Janek!
Ale nie zdałeś? Czy zdałeś?
Nie zdałem, Janek! Pojazd się roz... Janek, no! Ja pierdolę!
Poczekaj.
Uk.
Ja nie wierzę, Janek.
Poczekaj.
Halo, pani egzaminatorko, no auto wpadło do... Wpadło w dziurę i Janek w nie przyjebał. Tak, tak, Picikela Janek. No. No, ale jak nie zdałem? Przecież miałem zero błędów. <laughs> Okej, do widzenia.
Jedź.
Janek, ja muszę na nowy egzamin jechać. Janek, nie wierzę.
Mam pomysł, mam pomysł, stój tu.
Ty czekaj, mogę jechać.
No możesz.
Jadę, Janek.
Ja mam pomysł, jakbyśmy to przeżyli. Ty, ja cię wezmę na hol, będzie prościej.
Dobra, dawaj, bo ja nie umiem jeździć.
<laughs> Nie no, jedź, bo będziesz obijał. Pani egzaminatorka się wkurwi ci będzie błędy liczyć.
Janek!
No.
Kurwa, cały dzień stoję.
<laughs> Idę spać.
Nara!
Nara.
Kurwa, Janek. Słuchajcie. Do trzech razy sztuka. Kosztowało to trzydzieści tysięcy, czy... Wszystko, co mi Janek dał, poszło się jebać. Aha, już mam błąd, zapomniałem, dobra. Koniec. Skup się, Szymon, kurwa, zdać w grze nie umiesz. D jak dycha. Wiele imion ma, D jak dycha. Najebie cię jak psa. Mocne jest G T A, no. Kurwa, no mocne. Dycha to zwierz, każda świnia ci to powie. Sterydy jesz, te sobie zrobię. Ale nie do końca. Mi się tu dobrze mieszka, nie? Jak zdałem, to jakieś pokczampy. Albo cokolwiek, albo G Z-ki.
Czecza inwestuje pięć złotych.
Dzięku? O kurwa, to ja ci powinienem piątkę wysłać.
Piąta lub
Witamy, witamy kapitana drużyny GameLaxi. Dzień dobry. Test zaliczony, kurwa, pokczampy. Dobra. To nie siadło, ja się dziwię, a to jedna z lepszych naszych nutek.
Nie wiem, czy M L jest, wiesz?
No to ma wyjebanie akurat.
I siema.
Siema.
Dobry.
I jest kolejka do tego gościa?
Dzień dobry, witam.
Dobry.
Wiesz co, tutaj każdy czeka na brokera, bo tutaj chyba ktoś
No tu, tu
Za chwilę
chce, chce kupić
brokera nie ma?
będzie.
auto.
Czekamy, czekamy na niego, bo problemy.
A mogę sobie katalog zobaczyć?
No jasne, jasne.
Kaszuba inwestuje dziesięć złotych.
Śmiało.
Pozdrow Baku i Kaszubę.
Dziękuję. E, Baku i Kaszubę, pozdrawiam. Kubuś. Kubuś, pozdrawiam.
Hades inwestuje pięć złotych.
Ej, co ja mam kupić?
Korciło, żeby napisać do C B na Insta, dałoby radę się na szybką fotkę spiknąć na mieście, ale i my i pewnie byś nie miał czasu, więc może next time.
Wiesz co? To nawet nie to, żebym nie miał czasu, ale jak będziesz mieszkał w Środzie, to jesteś skazany, że mnie gdzieś że mnie gdzieś zobaczysz. Ty nie stać mnie na żadnego. Co to kurwa jest, że jest takie drogie?
Tak, fajne są też do Mercedesa, ale chyba jak mi brakuje już nie tak dużo, to chyba do, przy, zostanę przy tej G-klasie generalnie, bo...
Ja potem M trójkę przyjechałem E cztery sześć.
I takie pytanie mam, panowie.
Mm.
Mm.
Wy kurwa kradniecie, że macie pieniądze na te auta? Przecież to jest drogie jak chuj.
<laughs>
No, no ciężko zarobione pieniądze.
Proszę pana, ja osobiście mam szesnaście lat i wszystko zarabiam.
Epic Desk polecam, fajna firma, biurka robiły.
Szkatulski Patrol lepsze polecam. Szybkie awanse.
No i ile tam jest za kurs?
Darmowa licencja na prawo.
Ja jestem na kuroniówce bezrobotny.
<laughs>
No nic, tu nie ma aut dla bezrobotnych. Także nara.
Na razie.
No siemano.
Czy...
Ile pan za kurs wyciąga?
Na chwilę obecną siedemset.
Zajebali mi auto? Tak, był film. No, to ja specjalnie wtedy jechałem po niego. Gdzie są kurwa za pieniądze dla plebsa? Dobra, są, czekaj, faktycznie.
Gdzie jest kurwa coś, na co mnie stać? Okej, tym nie chcę, tym... Ja pierdolę, to takie drogie wszystko? Porąbało ich? No szaleli. Ty. Monia dobrze. Jezu, jakie to drogie wszystko. No tego biorę, no nic innego nie wezmę. Nie, no to jest spoko auto. Bo będzie fajnie można stuningować sobie, ja i tak jestem mechanikiem. Spoko będzie, bo wiecie, to chodzi o to, że ja i tak będę tuningował auto. Jak finalnie będę miał mechanika. Tu mogę sam kupić? Co wy gadacie? Serio sam kupuję? Seta, witam. Które to było? Gdzie to było teraz? Już zgubiłem? To było te Albany, nie? Muslekary. Co? Piciu. Stary, zdawałem prawo jazdy trzy razy. To trwało półtora godziny i ludzie kurwa nie wyszli stąd. Picikiela mi w dupę raz wjechał już przed, przed tym i od nowa prawo jazdy.
Ciekawe też tu gra? Dobra mapa.
No.
Z nazwami ulic, z nazwami ulic.
Jakieś wszystko jest...
W chuj przydatny dla L S P D.
No. Jakieś W D L S P D.
To takie tam i tam, nie tam i tam.
Ej, a ty byś nie chciał grać? Tam.
Tak pograć jeszcze.
To jest tu, nie? <clears throat> To jest to. No, musi być gość. Patrz, musi być gość, mordy. Zapamiętajcie ten numer. Ten do tego Jacka. Co jest, kurwa? Teraz zapiszę sobie. osiem, trzy, siedem, trzy, siedem, jeden. Dziękuję bardzo, czaty. Jesteście, kurwa, najlepsi. A ten gościu nie odzywa się? Okej. Czyli już tamtego brokera nie ma, dobra.